Tu jest zjazd na łódkę. O. To zejście jest na dół. O. Tu jest na łódkę zejście. A tam już woda podchodzi. Wychodzi woda. Już prawie pół naszło. No tutaj też jest źródło, już jest. Stamtąd wychodzi spod skarpy. Tak wygląda staw. Już wyrównałem brzeg. Teraz mam grabki, o, równam. Tutaj wyrównam, ja tam się rozepcha i będzie wyżej troszeczkę, żeby nie podchodzić pod brzeg, bo wiadomo, może się obsypać, może ktoś wpaść do stawu. O, widać, jak woda wychodzi z brzegów. Jak tutaj podtymniłem, tam kopnęli, już woda idzie w tę stronę. Zobaczymy do rana, ile najdzie. Myślę, że do rana nakryje to wszystko. Ta woda. Z każdego brzegu wychodzi. Tutaj zrobił skos, tutaj skos zrobił, ale się obsunęło troszkę. Tam jest twardo dalej, to już nie poleci. I tak to będzie wyglądało. Taki to jest staw. Tu jest jedna odnoga, tam jest druga i trzecia. Ono się rozdziela. Tak jak studnia i altanka prosto, to tutaj idzie żyła. Stąd wychodzi. I stąd płynie. Właśnie tu jest kopany 5 metrów, wykopana dziura. I z tej dziury wszystko wychodzi. Ta woda w tę stronę idzie. Tam nie da rady się wejść, bo można po pas wpaść. Tak miękko. Tutaj jak woda wejdzie, to już nigdzie nie wyjdzie. To jest taki ił, że nigdzie wody nie wypuści. Choćby nalał deszcz, nigdzie ona nie pójdzie. Tak to wygląda. No to wszystko troszeczkę spróbuję wyrównać i ten brzeg spróbuję wyrównać. Tu jest ładnie zrobione. Obsieję trawką. A tę ziemię to najwyżej porozpychają mi tutaj. Zaproszę przyjaciela, przyjedzie koparo wielko, to zaraz mi to porozpycha. Tam tak samo mi porozpycha tę ziemię, żeby było ładnie. Tutaj ziemi troszeczkę jest, tutaj mi też rozepchał pod samą siatkę. Tutaj jeszcze zostało. O, porozpychać pod samą siatkę i będzie ładnie wyglądało. Wyrówna mi to wszystko ładnie. Także ziemia pójdzie, będzie pchana w tamtą stronę, koparo, i ładnie się rozepcha. Tam wyżej pójdzie nasyp, będzie taki spad, wjedzie koparo na wierzch, no i będzie pchał koparo i ładnie tak będzie wyglądało. Taki uskok. Jest jeden uskok. To jest właśnie ten staw. Już zrobiony, skończony. Tak ma wyglądać.
Ja jestem Poland, Henio Bryczek, youtuber światowy. To jest mój staw, który tak pomyślałem i tak zrobiłem. Jest 10 szeroko, 20 długo, 5 metrów jest tam, częściowo wykopane dla jakby ryby, to żeby nie wymarzły. A tutaj jest 2,5 do 3. Taki staw. A tu jest takie fajne zejście na łódkę, że można było wysunąć, jak woda będzie. Nie szybko najdzie, ale nachodzi już. No. Jak wykopali, tam nie było prawie nic. Zobaczcie, ile już naszło tam. Także pozdrawiam wszystkich. Ziemi mam wystarczy, żeby ją rozsypać naokoło, zrobić taki wał. Tu pozagrabiam sobie, a tamta strona to już zrobiona. Już zagrabiłem. Tu mój sprzęt stoi do grabienia. Pozdrawiam wszystkie rodziny na całym świecie. Życzę Wam wszystkiego dobrego, szczęścia, zdrowia i słodyczy. Jako światowy youtuber Wam życzę. Chciałem pozdrowić klub motocyklowy Panther MC. Podziękować Wam, kochani, za współpracę przez 6 lat. Barwy zdałem, barwy nie były nadarte, wisiały w szafie. Tylko z was zażartowałem, że ich zdzieram. Nigdy bym tego nie zrobił, sumienie mi nie pozwalało, żeby uszkodzić barwy. Także pozdrawiam Was wszystkich, barwy oddałem w całości, nieporwane. Odebrał to mi ode mnie założyciel grupy, do prezydenta zawiezie. Pozdrawiam wszystkich i Was, kochani, wszystkich przeprosić za wszystko, za ostatni zlot, że doszło nie do porozumienia. Pozdrawiam i dziękuję Wam, kochani, za wszystko, za miłe spędzone chwile w klubie i dziękuję Wam za to, że poznałem tak wspaniałych przyjaciół, tak wspaniałych ludzi. Dziękuję Wam za to z całego serca. A tutaj widzicie, mam dużo roboty, nie mam kiedy nawet na zebranie przyjechać. Także dziękuję Wam za wszystko. Chciałbym dalej być przyjacielem klubu. Klubu Panther MC. Zdrowia wszystkim życzę.